Dzisiaj pogadamy sobie o roszczeniowości osób niepełnosprawnych. No właśnie, to jak to z nami jest? Jesteśmy roszczeniowi czy nie? Czołówka. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry szanownemu Państwu. Na początek może krótka definicja roszczeniowości, żebyśmy wiedzieli, o czym będziemy rozmawiać. Więc roszczeniowość, słuchajcie, to są pewne żądania, które człowiekowi się nie należą. To jest wymaganie pewnych praw, pewnych przywilejów, które nie są uzasadnione. Często spotykam się z takimi opiniami, że osoby niepełnosprawne żądają swoich spraw często w sposób kategoryczny. Jeżeli się ich nie wpuści drzwiami, to wejdą oknem, wpychają palce między drzwi, biją się, kłócą po prostu. A z drugiej strony spotykam się z takimi opiniami, że osoby niepełnosprawne są łagodne, pokorne, że osoby niepełnosprawne tak, tak przepraszają, że żyją. I e, tą drugą stroną medalu e, będę chciała się zająć e, kiedyś na pewno i ją obalić, ale to w jakimś takim kolejnym odcinku, także śledźcie moje materiały na kanale PoraŻona. I od razu tutaj zaznaczę przed, przed, przed wgłębieniem się w ten temat, że jest to tylko moja prywatna opinia. Możecie tą opinię mieć inną. Wydaje mi się, że często osoby mylą roszczeniowość niepełnosprawnych z tym, że po prostu oni tak, tak domagają się swoich praw. Może faktycznie często robimy to w sposób ostry, twardy, szorstki, ale wiecie, no, wynika to w dużej mierze z tego i jest to bardzo smutna prawda i ciężko mi się też pogodzić z tą prawdą, z tym, jaka jest rzeczywistość, że osoby niepełnosprawne bardzo często są niestety samotne, same są znane samo na, na siebie i często ich życie przypomina No, taki wybór, nie wybór, sink or swim, czyli toń albo pływaj. I wiecie co, jak człowiek staje na takiej ścieżce, no to wie, że po prostu jest w stanie zrobić wszystko, żeby wywalczyć swoją niezależność, swoją godność, swoją samodzielność i przede wszystkim swoje zdrowie. Jest gotowa po prostu wydobyć tą pomoc. Bardzo często jest to wsparcie finansowe pod ziemi, byle tylko po prostu móc jakoś tam w miarę sprawnie funkcjonować. I takiej osoby no niezbyt interesuje to, czy pani jakaś tam w urzędzie, czy w jakiejś organizacji pomocowej może sobie pomyśleć, o, ale ta dziewczyna, ale ten chłopak, ale kobieta ta, ale ten mężczyzna jest niesympatyczny, bo y, po prostu tutaj jest najważniejsze przetrwanie. Często słyszę od osób, które są pełnosprawne, osoby niepełnosprawne, jak wyciągają pieniądze od państwa, to są darmozjady i tak dalej, że ja muszę pracować, że, że nikt mi nic nie daje, że ja też tak bym chciał mieć taki tam, tam bonusik od państwa. Ja Wam zaręczam, że duża część osób, które są niepełnosprawne, byłaby się w stanie z Wami zamienić, byłaby w stanie oddać te, te fundusze, które nie są znowu tak wysokie od państwa, byle tylko po prostu móc stać się osobami, które są pełnosprawne, zdrowe, których praktycznie przez większość życia nic nie boli i które nie mają takich tam ograniczeń, które mają osoby, które są niepełnosprawne. Bardzo często, słuchajcie, też spotykam się z taką opinią, jest to po części prawda, w dużej części przypadków, szczerze mówiąc, że osoby niepełnosprawne są przykre, jeżeli chodzi o obycie, że trudno im komuś zaufać. I wiecie, ja Wam powiem, czemu osoby niepełnosprawne mogą uchodzić za osoby, które są mało przyjemne. Z tego to wynika, że my często jesteśmy traktowani z góry. Często po prostu osoby, które mają mało doświadczenia z osobami, które są niepełnosprawne, myślą, że jeżeli ktoś się inaczej porusza, czy ma jakieś inne schorzenie, które się wyróżnia, to po prostu Ma pewne braki, jeżeli chodzi o kwestie tam intelektualne, emocjonalne i e, można się do takiej osoby zwracać jak do osoby niżej usytuowanej, bardzo często osoby młodszej i zwracać się do takiej osoby pro, pro, protekcjonalnie. I słuchajcie, no tak to jest, że jak ktoś się zderzy raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy z takim traktowaniem, a myśli w sposób logiczny, to uruchamia się w takiej osobie mur. I sobie myśli taka osoba właśnie, że już nigdy więcej nie, nie, nie pozwoli na to, żeby ktoś ją po prostu traktował jako jakiegoś tam, tam krasnala z baśni o siedmiu krasnoludkach. No i faktycznie jest taki zdystansowany, ma rezerwę, która może oczywiście trochę się zmniejszyć po tym, jak się jakąś tam osobę drugą pozna, ale w pierwszym doświadczeniu bardzo często jest to taki pancerz, żeby druga osoba wyrobiła sobie jakiś szacunek, który należy się każdemu człowiekowi, również i nam jako osobom niepełnosprawnym. Wiecie co, powiem Wam szczerze, że na przykład porównując wiedzę na temat niepełnosprawności w krajach zachodnich, a w naszym kraju, to muszę przyznać ze smutkiem, że wypadamy bardzo blado, bo na przykład w krajach, które są skandynawskie, na przykład w Danii, a trochę wiem, jak w Danii jest, bo byłam dobrych parę razy, to w Danii dzieci od tych bardzo wczesnych lat uczą się, że to jeżeli ktoś jest tam, tam niepełnosprawny, to też nie oznacza, że ktoś jest gorszy, że ktoś powinien stać na szarym końcu. Dzieci bardzo często w czasach już przedszkolnych uczą się, że jeżeli ktoś jest niepełnosprawny, to jest osobą, która jest normalna. I dzięki temu na przykład nie ma takich sytuacji, że jak się idzie w mieście, będąc osobą, która jest niepełnosprawna, to czuje się skonsternowane, zszokowane spojrzenia zarówno dzieci, jak i dorosłych. I słyszy się no, tam pytania dzieci do swoich ojców i matek: mamo, a dlaczego ta pani tak chodzi, a dlaczego jest chora, na cały regulator? I później człowiek niepełnosprawny widzi, że ten Rodzic płoni się jak panna na wydaniu i nie wie, co odpowiedzieć. No właśnie w, no, no w krajach zachodnich ta edukacja jest, jest dużo wcześniejsza i do e, takich krępujących sytuacji e, dochodzi bez porównania rzadziej. Przy tym e, w, w kontekście właśnie no, no, tam mentalności tej zachodniej muszę powiedzieć, że byłam bardzo zdziwiona i za każdym razem jestem zdziwiona, gdy widzę tam obrazki takie, będąc w Danii, że dużo jest par mieszanych, czyli na przykład partner lub partnerka jest tam, tam niepełnosprawna, a druga strona związku jest zdrowa. W Polsce oczywiście też takie pary bywają, no ale takich osób jest bez porównania, bez porównania mniej. I to również świadczy o tym, mi się wydaje, że ta świadomość zachodnia no, jest troszeczkę bardziej zaawansowana i nam jako Polakom jeszcze, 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 jeszcze dużo do tych fajnych norm i do tych fajnych warunków niestety brakuje. Zresztą wiecie, ja powiem szczerze, że ja parę dobrych razy również byłam traktowana z góry jakoś tam specjalnie i na przykład zdarzało się nie raz, nie dwa, że korespondowałam z kimś mailowo. Oczywiście wszystko było ok, wszystko było w porządku, przy czym jak dochodziło do spotkania, to w mig zauważałam e, zmianę w zachowaniu w stosunku do mnie tej osoby, z którą pisałam. A nie jest tak, że jestem tam przewrażliwiona, dlatego że zdaję sobie sprawę, że nie jest tak zawsze, ale faktycznie bywają takie sytuacje i od razu właśnie mm, widziałam u takiej osoby jakiś taki litościwy uśmiech, dobroduszny e, wyraz twarzy. Czasem takiej osobie zdarzało się powiedzieć w jakimś tam uniesieniu, że jest pani albo jesteś bardzo dzielna. I wiecie, chociaż zdaję sobie sprawę, że bardzo często takimi osobami kierują dobre intencje, chcą jakoś tam dowartościować być może człowieka, który jest niepełnosprawny, to jednak po prostu sprawia to, że człowiek tam z automatu się, się źle czuje. I co ja często robię w takiej sytuacji? Ja robię w takiej sytuacji to, że, że, że ubieram pewnego rodzaju pancerz na ten pierwszy taki wstępny kontakt. Często może jestem bardziej też konkretna, sprecyzowana, żeby ta druga strona barykady zrozumiała, że wszystko okej, okej, ale ja się nie pozwolę mimo wszystko traktować z góry. I w takiej sytuacji ta osoba w miarę szybko wyczuwa, o co kaman, i wracamy do takiej naszej normalnej ludzkiej relacji. Wydaje mi się, że polskie społeczeństwo nie wie niestety, jak postępować z osobami, które są niepełnosprawne. No, podam Wam pewien przykład. Byłam ostatnio tam w Ikei, bardzo lubię Ikeę, bardzo lubię do niej chodzić i tak się i e, po zakupach, po chodzeniu e, chciałam zjeść tam obiad i e, w chwili, kiedy nakładałam jakąś sałatkę, czy, czy co tam to było, to e, czułam, e, że osoba, która jest w kolejce za mną, sapie, brakuje jej cierpliwości i coś komentuje pod nosem. Chociaż widzi, że jestem osobą, która jest niepełnosprawna i no, no mimo wszystko potrzebuję więcej czasu na pewnego rodzaju czynności. Uważam, że takie zachowanie jest niewybaczalne i jest karygodne, zwłaszcza jeżeli zachowuje się tak osoba, która jest dorosła i powinna mieć jakąś tam trochę bardziej rozwiniętą skalę tej empatii w stosunku do drugiego człowieka. I tego rodzaju reakcje sprawiają, że jeszcze ostrzej walczymy o pewne tam, tam uprawnienia swoje, o rzeczy, które się nam zwyczajnie należą. Kiedy chcemy skorzystać z jakichś praw, które nam się rzeczywiście należą i nie ma co do tego żadnych wątpliwości, to spotykamy się z niechęcią ludzi. Ja na przykład zawsze, kiedy idę na pocztę i kiedy mam prosić kogoś, żeby ktoś mnie przepuścił bez kolejki, to zawsze mam duszę na ramieniu, bo wielokrotnie spotykałam się z jakąś niechęcią, zdarzali się ludzie, którzy wahali się, czy jestem niepełnosprawna, czy przypadkiem nie ściemniam. Nawet jak ktoś mnie przepuścił, to, to zdarzały się jakieś komentarze w mojej strony, w moją stronę nieprzychylne, chociaż przecież jak byk napisane jest na poczcie, że osoby, które są niepełnosprawne oraz też, też kobiety w ciąży mogą załatwiać swoje pocztowe sprawy bez kolejki. Jest takie prawdopodobieństwo, że dana osoba niepełnosprawna jest faktycznie roszczeniowa i uzurpuje sobie pewnego rodzaju sprawy, które jej się nie należą. I proponuję, żebyśmy się też zastanowili teraz chwilę, dlaczego tak jest, że, że dane osoby są autentycznie roszczeniowe. Może świat i ludzie zwyczajnie ich rozczarowali. Życie nauczyło te osoby bardzo boleśnie, że muszą walczyć o wszystko, co staje na ich drodze, że muszą wydrzeć coś od świata, od losu, bo jeżeli nie będą działać w sposób tak, tak agresywny, to, to nic po prostu im się nie będzie należało. I wierzę, tak mi się wydaje, że jeżeli takie osoby by, by spotkały na swojej drodze mm, fajnych, przyjaznych ludzi, to bardzo możliwe, że osoby niepełnosprawne będą chciały tą roszczeniowość swoją odłożyć na kołek i żyć w sposób bardziej łagodny i staną się bardziej przystępne. To by było właściwie tyle. Mam nadzieję, że nikogo z Was nie obraziłam, a że pomogłam Wam uświadomić sobie pewne sprawy. Jeśli nie byliście ich jeszcze świadomi, ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam i chciałabym, żebyście tradycyjnie pamiętali o tym, że niezależnie od wszystkiego jesteście fajnymi, wartościowymi ludźmi, za których bardzo mocno trzymam kciuki. Jeżeli i Wy trzymacie kciuki za mnie, bardzo ucieszą mnie Wasze polubienia oraz subskrypcje kanału PoraŻona. Ściskam Was serdecznie, pozdrawiam. Marta Wiktoria Kaszubowska z kanału PoraŻona. Hej, hej!